Siemanko, druga część z wielu części z tej budowy filmu. Zaczynamy od schodów. Musieliśmy to skuć. To chyba nawet widzieliście w poprzedniej części, było coś wspominane. Każdy stopień lekko zawadzał i po prostu nam to się nie zgrywało, bo tu będą bloki schodowe. No i tak wyszło, że trzeba było to skuć. Było co kuć. I zaczynamy działać z schodami. Schody są, te murki są na 3 metry. My tych murków nie robiliśmy, one już tu były. Inwestor sobie je wykonał w własnym zakresie. One są przygotowane pod stopnice. Pod stopnice z libetu akurat w tym przypadku. Bloki schodowe. Kolor raczej już widzieliście, bo to samo było na tarasie. Taras był budowany z tych samych stopnic. Tu sobie majster pierwszą wysokość stopnia zaznaczył. Nie ma gdzie szpilki wbić, betony wszędzie dookoła. Posłużył sobie taśmą. Robi 14 cm z lewej strony na poziom całość. Zobaczcie, wyrównał. Lekko przypruszył z ręki. I śmigamy. Pierwszy blok. Czemu nie z chwytaka? Przynieśli chwytakiem, wstawiają na paskach. Dlaczego? Zobaczcie, po lewej stronie jest murek. No jak tak samo po prawej stronie. Jest murek na tyle wysoki, że chwytakiem po prostu nie idzie złapać, nie ma takiej regulacji. Musiałby tu bobem albo na przykład koparką. O, mini koparka, petarda. Podjeżdżacie z palety, myk, myk, myk. Wszystkie stopnie praktycznie, w ogóle ich nie dotykacie, nie sięgacie. Środkowy poszedł z chwytaka, to jest chwytak próżniowy Gecko 200. Tutaj ta sama sytuacja. Trzeba z pasków, paski, bandówki z palet niezastąpione. Wszystko z wszystkim sobie poradzą. Jak was, nie wiem, nie stać, nie chcecie kupować, bo robicie rzadko takie rzeczy, no to na paskach sobie poradzicie. Albo wypożyczycie taki chwytak, także kupować nie trzeba, aczkolwiek jeżeli będziecie rozbudowywać firmę, będziecie się rozkręcać, to tych bloków, płyt tarasowych, tych różnych rzeczy będziecie robić coraz więcej. I taki chwytak i oczywiście mini koparka. Chodzi o ramię głównie. Wam się na pewno to przyda, zwróci i bardzo ułatwi życie, bo takie bloki nie są łatwe. Nawet tylko tu powiedzmy kilka stopni wrzucacie tymi bandówkami. To na koniec dnia idzie to odczuć, że to się robiło na tych paskach właśnie. Że jednak człowiek musiał to dźwignąć, szarpnąć, jednak te pozycje nie są za wygodne. Widzicie, jeden majster musi za murka gdzieś tam sięgać, czyli te ramię jest wyciągnięte, to już jest jakieś tam naciągnięcie. No i tak się kontuzje łapie. Człowiek jest coraz starszy, coraz więcej, coraz więcej tutaj, że powiem się, szarpie, siłuje z tym wszystkim i to się odkłada. Człowiek był młody, piękny i gładki i mu się stawy regenerował moment. No i tu już wysoko, widać, że rączka ładnie wchodzi nad murek, czyli będzie już łatwiej. Aczkolwiek i tak nie jest łatwo, bo ten blok waży 118 kilogramów i po prostu, wiecie, to nie jest takie wejście po prostu zwykle po schodach, że sobie idziecie. Trzeba uważać tylko dlatego, żeby nie puknąć w żaden rant.
O, tu chyba majstrom właśnie to się stało, że te bloki lewo, prawo są na ścisk. Znaczy nie są na ścisk, wchodzą bardzo, bardzo na styk praktycznie. I od pukania, tego teraz dobijania właśnie, na równo, żeby było. Ten dolny stopień po prostu dotykał rantem, delikatnie narożnikiem dotykał sąsiedniego narożnika, bloku i narożnik po prostu pękł. Jeszcze nie odpadł, było widać, że się jeszcze nie rozpadł ten narożnik, ale już było widać pęknięcie. A że był na samym środku, to go majstry wyciągnęli, że po prostu później nie... No później co zrobić? Nie wyciągniesz go, bo tutaj schody jakby nachodzą na siebie, z 5 cm nawet nachodzą na siebie, bo ilość bloków się nie zmieści, bo te wszystkie bloki muszą się zmieścić do końca tych czarnych murków. Tu po lewej stronie widzicie ściankę, gdzie się elewacja zaczyna, gdzie się murek kończy i tam wszystkie bloki muszą się skończyć. I dlatego stopnie nachodzą na siebie tak dużo, tak mocno, bo inaczej po prostu byśmy weszli tymi stopniami aż tam za filar, za głęboko i po prostu to by było za daleko, ganek u góry by był za mały. Tak zostało to przemyślane przez inwestora i taki miał na to wizję, projekt i tak żeśmy to zrobili. Tu nam zabrakło bloków. Mieliśmy wyliczone co do sztuki. Trzech nam zabrakło, bo żeśmy gdzieś tam je po prostu w taras zużyli. Tak samo tam były uszkodzone, popękane i po prostu nie szło, no nie szło zrobić z pękniętego, uszkodzonego bloku stopnia. Tu jeden ten w pasie dołożony. Tu lecimy teraz górę. Będzie jeszcze jedna strona, jeszcze jedna linia bloków. Zobaczcie, co majstry robią. Chwila, żeby nie podkładać, nie wiem, jakiś tam desek, coś tam, bo będziemy też górę robić, będziemy wchodzić na tą górę. Plandeka rozłożona, kilka cegłówek, gdzieś tam jakichś odpadów położone. Możemy chodzić po tym dowolnie. Ja wiem, to się wyczyści, to się tamto zrobi, to nie schodzi, także żeby nie pogorszyć sytuacji, po prostu to jest przykryte. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na ten blok, że jest taśmą tu owinięty na początku, po lewej stronie, bo on był szlifowany, po prostu nie wchodzi cały, oryginalny. Dosłownie delikatnie milimetry brakowało. Żeby ograniczyć uszkodzenie, bo jak dotkniecie, pukniecie, ten rancik, on jest cięty, on jest ostry, on łatwiej odstrzeli jak oryginalny. Oryginalny ma mikrofazę i jak go dotkniecie delikatnie, tam pukniecie, to mu się nic nie stanie. Ale jak jest już cięty, to jest narażony na właśnie odpryski, na delikatne puknięcie. I teraz lecimy górę. Góra będzie ta sama kostka co na tarasie. To jest, kostka jest 8 cm, Senso Grande, Semmelrocka. Wycieraczkę plus minus celujemy, później uzgadniamy, jak ma być. Inwestorzy wychodzą, przyklepują <coughs> i tak zostaje. Tutaj co? Więcej cięcia niż... No i to są wszystkie całe kostki. Nie, jeszcze jeden rządek będzie z zewnątrz. Znaczy z zewnątrz do wewnątrz, tam na zewnątrz tej kratki. I praktycznie reszta jest cięta.
To samo folika leży, było zmiecione po prostu, żeby nie tego pyłu z dołu, tego piasku. Niby to jest pył, niby to jest suche, ale to też brudzi, zostawia ślady. Zostawicie to i one nie są za piękne, <laughs> za urodziwe te stopnie, ale nie dokładamy nic od siebie, tak? Staramy się nic nie dokładać. Piaseczek zaraz na bieżąco szorujemy, czyli te wszystkie ślady, ten pył, cały kurz, wszystko, być może gdzieś tam cement w tym kurzu gdzieś tam jest, taki tak samo. On już jest, nie działa ten cement, ale brudzić brudzi cały czas. Nadal. I mamy wyczyszczone, zlane i schody ładnie wykończone. Tak jak mówiłem, równo z murkiem się kończy. Przechodzimy na drugą stronę budynku. Tam z tyłu kończyliśmy filmik ostatni, właśnie tam po lewej, znaczy po lewej, tam z tyłu, gdzie betoniarkę, co widzicie. Tam kończyliśmy, tam jest taki mały ganek z palisad, takie tam techniczne wejście i to żeśmy tam skończyli poprzedni odcinek. A tu teraz musimy wymierzyć ładnie sobie, dokąd ma kostka sięgać. Tu widzicie betony, to są stare betony. To zostaje. Tu już mamy linię zrobioną. Wybieramy sobie po lewej stronie poziom, tak? Przy garażu, przy tym budynku. Nachodzimy tak mniej więcej centymetr do dwóch na elewację, tylko z tego względu, że po prostu ten dół jest nierówny za bardzo. I to jest wynikowo, nie musimy się trzymać idealnie równo centymetra, idealnie równo pół centymetra, to jest tam nieistotne. Robimy właśnie od rogu do rogu. Patrzymy, ciągniemy sznurek, czy wszystko się zasłania, czy wszystko nam przejdzie, żeby kostka nie wpadła pod elewację, żeby po prostu delikatnie ją tam mijała się z tą elewacją na zakładkę. I robimy spad. Spad robimy, tu jest 5,5 metra, czy no, 5 metrów, sorry, tu jest 5 metrów. Dokładnie jest 5 metrów od ściany, teraz do obrzeża. I robimy 5 cm spadu. I zrobimy 5 cm spadu i od tego 5 cm spadu robimy minus 6 i wstawiamy obrzeże. Wykopujemy na 30 cm od tego najniższego punktu obniżonego. Zlewamy wodą wykop cały. Nasypujemy podsypki, wstawiamy obrzeża. Obrzeże ma 20, czyli mniej więcej około 10 cm zawsze mamy tej podsypki pod obrzeżem. Po wstawieniu obrzeży zlewamy, obsypujemy i finalnie znowu zlewamy. I tu mamy właśnie to samo podwórko z drugiej strony. Tu sobie zrobimy zaraz jakieś tam, puszczę Wam jakieś linie, strzałki. Od rynny po prawej stronie, od budynka w prawo do ogrodu, ten krótki odcinek. Tam jest spad na zewnątrz, w prawą stronę. Od rynny, tu dosłownie po linii prostej, tu gdzie szpilka stoi, po lewej stronie na dole, jest kolejny spad. Czyli powiedzmy, że to jest takie rozwidlenie. Tam jest w prawo, tu jest do nas i po lewej stronie od tej szpilki tam w stronę Boba, aż w stronę wjazdu, to jest jedno pochylenie do obrzeży. To jest jeden spad, a tu jest takie połączenie po prostu. To jest na tyle szeroko, że tych spadów, tego przełamania nie będzie widać.
I im mniejsza kostka, tym przełamania mogą być większe robione. Są po prostu do zrobienia z każdej małej kostki. A im większa kostka, tym muszą być przełamania mniejsze, rozciągnięte, muszą być szerokie, żeby nie było widać, że płytka kostka klawiszuje, że ona gdzieś tam się przełamuje. Najgorzej na wjeździe po prostu, jeżeli taka duża płyta będzie i ona będzie po prostu na przełamaniu, to wjeżdżając samochodem na nią, ona po prostu może zacząć klawiszować, tak? Pod spodem jest twardo, ta podsypka zwiąże i później może być taki problem, że ona po prostu klepiąc się, wiecie, bujając się, bujając się, bujając, aż pęknie. To idzie tam później, to też idzie to poprawić, także to nie jest koniec świata. Zobaczcie, tutaj nie było widać, ale majster jeździł takimi paskami, tak teraz właśnie majster tam ściąga tą łatą. Takimi paskami zagęszczał. Dlaczego tak zagęszczał? Bo tu są rurki, po rurkach się nie jeździ zagęszczarką. To jest często temat pomijany, nie wiem, może ja tam nigdy tego też nie poruszałem, bo to było takie oczywiste dosyć. Rurki ustawiamy co do milimetrów, można powiedzieć, bo tak robimy. Zawsze dążymy do tego i po prostu po nich nie jeździmy. Blisko przejeżdżając w zupełności wystarczy. Przy takiej dużej kostce nie musimy, tym bardziej na betonie, bo pod spodem jest beton, nie musimy szczelnie tego planu zagęszczać, żeby to było idealnie zagęszczone twardo, bo to może się zemścić na nas. Taką kostkę jest ciężko dobić, jeżeli Wam się jakaś słaba partia trafi wysokościowo i będzie po prostu problem z dobiciem, to na takim twardym planie zagęszczonym podsypce, jeszcze na podbudowie, gdzie jest beton, będzie Wam bardzo ciężko ją wyrównać, wygładzić po prostu, żeby ona między sobą pasowała, tak? I tu tak mówię, mierzone było od ściany 5 metrów to obrzeże, tutaj na dole jest, bo na 5 metrów wchodzi kostka, żeby nie ciąć, po prostu, żeby jakoś to wyglądało. Po co zostawiać jakieś plasterki albo ścinać plasterki, tak? Akurat trafiliśmy mniej więcej w tym samym, stare obrzeża były, w tym samym miejscu, czyli prawie się zrównaliśmy i powiedzmy ani nie jest za wąsko, ani nie jest za szeroko, tylko po prostu jak było i wszystko wszystkim pasuje. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, że ta kostka wystaje. Wystaje 6 cm, a to dlatego, że po prostu będzie przykryte. Tam nie widać, ale po prawej stronie, tam gdzie majster teraz pobiera tą kostkę, tutaj stoją te palety, tam jest ziemia już nasypana, praktycznie dochodzi do samej kostki, obrzeża już nie widać. Oczywiście to musi być delikatnie, to jeszcze musi być skonsultowane z inwestorem, to musi być delikatnie wybrane, bo jak trawa Wam urośnie równo z kostką, zacznie rosnąć, to po roku, dwóch, jak ona się tak, wiecie, ukorzeni, umocni, ona będzie wyższa od trawy. Czyli cały spad, który mamy tu w naszą stronę, w stronę kamery, woda będzie stała przy po prostu końcu placu, tam się kostka kończy. A akurat tutaj będą tuje, kora, tu powiedzmy, że to nie szkodzi, ale jakby to była na przykład trawa do samej góry, do samej powierzchni góry kostki, to byłby problem, bo wtedy ta trawa na tyle się ukorzeni, na tyle się wzmocni w samym rancie, że po prostu zrobi nam po prostu taki próg. I tej wody musiałoby 5 cm to się zebrać, żeby woda przeleciała, tak? Sobie w trawę poleciała dopiero.
Dlatego delikatnie niżej, zawsze z 2-3 cm musi być niżej. To obrzeżam, to jest taki, wiecie, ekoboardu w ogóle nie polecam, to jest taki bubel. Ludzie mówią, że to mają i to fajnie wygląda, ale to jest do czasu. A betonów w ogóle, to już odradzam. Betony nie działają. Też robią betony, też, no, są takie firmy, że robią, co tu się dzieje? Że robią cały czas na betonach. Tylko betony obrzeża robią. Akurat ja widziałem wielokrotnie betony, wielokrotnie to nie działało i też widziałem takie betony, że to było 2 razy więcej betonu za obrzeżem niż na przykład takie jedno obrzeże, tak? No to trochę się mija z celem. Po to jest beton robiony, żeby go nie było widać, żeby jakoś tam działało, ale żeby go nie było widać. A tutaj taka klucha, nie? Jakbyście taką kiełbasę wielką walnęli za obrzeżem, za kostką. Zagęszczone. A jeszcze nie. Jeszcze raz będziemy... Zagęszczamy 2 razy, bo raz się nie da. To jest za duża kostka, żeby... I najlepiej tak zagęszczać. I nie możecie jeździć po rantach. To trzeba wybrać sobie wzór i tym wzorem jechać. To akurat jest wzór powtarzalny, bo jest szerokość jedna, czyli jak wtraficie w dużą, to jedziecie cały czas po dużej. Jak przeskakujecie z powrotem na małą, jedziecie cały czas po małej. I tak z powrotem, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Możecie po skosie, to wszystko zależy, to trzeba wyczuć po prostu. Jak jest płaskie podłoże, wszystko jest przygotowane, jest, tak tutaj było jakby jedno pochylenie, macie mniejsze prawdopodobieństwo, że w ogóle coś tam pójdzie nie tak z tą kostką. To już musi sama kostka być schrzaniona. Zlewamy to wodą, nie musimy tego zlewać za mocno, bo podsypka widać, że jest taka dosyć zbita, twarda, a jest też na betonie i nie ma szans, żeby to byśmy mogli nawet na samym piasku położyć. Ale ze względu na te wszystkie małe mrówki szybciej by wyniosły to i w ogóle tam się. I teraz co? To mieliśmy położyć tamten dzień, ale że są takie nieraz temperatury tutaj, bo było naprawdę gorąco w tamten dzień. I w ten dzień też się zapowiada, jeszcze słońca nie ma, ale już czuć tą temperaturę. Po prostu nie udało nam się zrobić, ta kostka po prostu wydaje się, znaczy nie wydaje się, jest łatwa w położeniu, szybko się kładzie, ale to dochodzenie, noszenie, przykładanie tego, to swoje zabiera mocy i teraz jak tu zobaczcie, kontynuujemy łączenie nowego planu ze starym kostką, to praktycznie jest na 7, 8, 7, 8, tak mniej więcej, prawie 8 nawet, rurka wstawiona. Tam jest 7,5 maksymalnie, co może być, żeby, chociaż tu mamy mocny boczny, więc nam to nie robi, bo nie zauważymy tego. Pierwszą kostkę i tak dopasowujemy do starej kostki, do wczorajszej. Zobaczcie, majster tu podsypuje po to, żeby można było ją klepnąć, ułożyć. Nie możemy jej robić na równo tutaj. Zobaczcie, jak wystawała, a ładnie schodzi, się układa. I jako to musimy trafić na ten opór, że ono będzie praktycznie na równo, niemal na zero ze starą kostką i to jest koniec. Już się nie klepiemy, ona już tak zostaje.
Pierwszy rządek dopasowujemy w ten sposób, a później już lecimy następną. I tak majster będzie zawsze zasuwał z młotkiem, tylko po to, żeby właśnie ułatwić przy zagęszczeniu. Żeby tych zębów takich dużych nie było przy zagęszczeniu, bo wtedy kostka może odwrócić proces, jaki chcemy uzyskać, czyli rozbuja nam kostkę, a nie ładnie ją zawibruje, ułoży. Tak jak mówiłem wcześniej, to jest kostka duża, ona jest kapryśna pod takim względem. Też temat niedawno się gdzieś tam na grupie pojawił, że po prostu ktoś tam się pytał, czy taką kostkę się zagęszcza, bo u niego majstry ją kładą z młotka. No jak im to wyjdzie, jak im się uda, to fajnie, ale podobno mi się nie udało, bo się bujają. Więc coś w tym jest. Tu jest godzina 10, tak miało być. Nie skończyliśmy poprzedniego dnia, następny dzień do 10 ogarniemy, przeskakujemy dalej. Tu musimy sobie przygotować całe podwórko, plac. Tak widzicie te murki tam z przodu. To jest wejście do budynku, tam te schody, które robiliśmy wcześniej. O, tu po lewej stronie już jest sznurek. I to jest przedłużenie, to jest linia tamtych stopni, schodów. Dlaczego stamtąd, a nie tu z prawej strony, gdzie było podwórko kładzione? Bo tam jest wejście, żeby przy wejściu nie robić <clears throat> docinki. Żeby jakiś plaster nie wyszedł. Ewentualność jest taka, że po prawej stronie w garażu i tutaj będzie docinka, ale tu od frontu jak się wejdzie, przypuśćmy furtką, to macie przy wejściu całą kostkę. Chodnik pójdzie w lewo tam, znaczy w lewo, do przodu, można powiedzieć, w ogród, w stronę tarasu, tam będzie dodatkowy chodnik i to będzie wszystko połączone jedną linią, tak po prostu, żeby nie było docinek przed wejściem. Tu dosłownie odwracamy kamerkę w prawo, tu po lewej stronie ten plac cały jest, który kładliśmy, a tu jest śmietniczek. Mały taki, można powiedzieć, pierdzielnik, roboty niedużo mniej jak można powiedzieć na całym placu. Tu musimy po prostu, wiecie, jak jest ciasno, to wcale nie jest łatwiej. Gdzieś to wszystko trzeba przerzucać, te materiały zwozić, wiecie jak to jest. Kostka taka duża, że jak ją złapiecie, to w furtce się nie mieścicie, bo jest na tyle szeroka i plus wasze łokcie <laughs> i się nie mieścicie w furtce. I wcale nie jest mało metrów, że łatwiej i nic nie jest łatwiej. Tutaj te dwa rzędy, widać, że obrzeże się kończy. Nie ma kontynuacji w stronę furtki, o tu gdzie majster teraz dokłada. W prawo, dwa ostatnie rzędy pójdą w prawo. Tu będzie akurat wyszedł metr, że pasuje nam do słupka, na furtkę. Że tutaj jak przyjdą dwie kostki, to akurat wyjdzie metr i to będzie pasowało nam na furtkę dosłownie. Tu pod tuje. Nawet dalej nie możemy robić, bo już są tuje, już dziobiemy korzenie tui są tam ciosane. Żeby nie robić tego, wiecie, w głąb pod tuje, nie wkładać kostki, bez sensu. Tam i tak nikt nie chodzi. Nikt się o tuje nie ociera.
Z czasem tam później może być problem, bo tu są coraz większe, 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 furtka się przestanie otwierać. No, ale to jeszcze kilka lat mamy. Rureczki wstawione i ściągamy. Ściągamy, wyciągamy rurki. I te pierwsze dwie kostki tu musimy dopasować. To jest połączenie starego z nowym, to wiadomo. I tu ładnie musimy na to zwrócić uwagę. Tak samo jak tam na początku doklepujemy, dopasowujemy tak, żeby po prostu nie było za wysoko ani za nisko. I tak mówiłem, zobaczcie, kostki ładnie pasują na wymiar. Przypadkiem wyszło, bo nikt tego tam po prostu nie celował w to. Wyszło jak wyszło, akurat na słupek pasuje. <clears throat> I teraz lecimy w stronę tam ściany. I tutaj ta dziura, która jest na progu, to jest szerokość murka w prawo, który jest. I te płytki do końca, które tam poszły do samego końca, do murka, tam gdzie czarny śmietnik stoi na wprost. I tam wyszłoby z docinki do murka elegancko. Docinka tylko tu będzie w progu, w samym przejściu. Chwila nieuwagi, pół dnia i śmietniczek zrobiony. Zasypujemy to zaraz, czochramy to, czyścimy. Tu było cięte, żeby ten cały odkurz zmyć, a jeszcze wcześniej nie mówiłem, tu była plandeka po lewej stronie, nie poruszyłem tego. Jak tniecie coś, to wyłożyć plandekę tutaj, co po tej kostce nie chodzicie wtedy w tym kurzu, ten syf się nie roznosi, tylko plandekę ściągacie i jest czyściutko. Tam było od razu zamulone i po prostu śmietnik już można używać. Po to było zamulone, żeby po prostu później tego nie robić. <clears throat> Co tu będziemy robić? Rabaty. Nie zrobiłem Wam zdjęcia projektu, byśmy zobaczyli, jak jest na projekcie i jak ona leci. Tu musimy puścić sznurki, trzeba sporo wyryć, bo będziemy się obniżać i to jakieś 25 cm ziemi musimy wywieźć. Po prostu, żeby połączyć, bo tam z tyłu dosłownie, tam się po lewej stronie tujki kończą, tam jest ten śmietnik. I tam jest ten placyk mały, gdzie kończyliśmy poprzedni odcinek. I tu zaczynamy. <clears throat> Tu plan był taki, żeby każdą kostkę maczać w mleczku takim cementowym, kontaktowym, ale majster zmienił taktykę, wylewa no po prostu wylewa sobie pod rząd kostki świeże mleczko i na tym układa. Kostka jest za mała, żeby każdą mieszać, merdać, tego po prostu jest od cholery, można powiedzieć. To już jest za łukiem i lecimy. Wykopane jest minimum 5 cm minimum pod spodem betonu, ale wiemy, że zawsze wychodzi więcej. Tu jest minimum 7. Wyrównujemy sobie mniej więcej do sznureczka, którą tu mamy. O. Majster wylał mleczko, rozciągnął je i na tym wklepuje. Tu jest tylko już linia prosta. Wyszliśmy jakby za tarasem, po prawej stronie jeszcze widać palisadę, jeszcze jest taras. Ale już linia prosta za budynkiem. Tu jest kilka metrów ładnej prostej. Tu macie co? Tu macie tak z bliska, bo tu kamera, bateria się skończyła, nie była podłączona do prądu. <clears throat> Miało być pokazane więcej i stało się tak, się stało. Tak to wyszło.
Możecie mówić, że o tutaj trochę nie tak, trochę ten łuk mógł być bardziej, bardziej. No jest na to wytłumaczenie, że jest według projektu co do centymetra. No niestety. Tu jest ewentualnie tylko mała zmiana na końcu, że to się wchodzi w kostkę z prawej strony, miała wchodzić z lewej strony, tak dziko się wykończyło, a tak się kończy normalnie. O, po lewej stronie widać było ten próg taki, tą ziemię, to był ogród na tej wysokości właśnie. I to był ten cały problem. No i ta rabata to jest jedna z wielu. A tu zobaczcie, zobaczcie palisady słynne Zen na tarasie. Po co majster to robi? Że jak będzie zamulał, żeby ten piasek tutaj z tego rantu nie wypłukiwał się, nie spadał. Jest po prostu od dołu kostki, bo pod spodem już jest podsypka, beton, tam już to co trzyma tą palisadę. Robi myk całą jakby wysokość kostki. Nie każda ma taką szczelinę, bo nie każdą palisadę idzie po prostu dostawić do siebie. Żeby nie wypłukiwało, po prostu robimy takim, to jest czarny jakiś klej, tam montaż, nie montażowy, tylko jakiś tam silikon uniwersalny, coś takiego, nie sanitarny, tylko uniwersalny. I wtedy jak zamulimy taras, nam tu nic nie wypłynie, wszystko ładnie się do góry zamuli. To są te schody, które robiliśmy. Trochę nie pasowało. Bloki z libetu. Kolorystycznie i wysokościowo trochę <laughs> nie grały. Tu majster sobie rozrysował, nakleił. No i rabata. Początki jak tutaj były i tak się po prostu skończyła ta rabata. Było chwilami słodko, babeczki. Fajnie, żeby się dzięki za uwagę, my tutaj tyramy dalej. Tych rabat będzie całe multum, także będzie co oglądać. Jeszcze raz fajnie, żeby się dzięki za uwagę. Na razie.